Siemano widzowie, my właśnie dojechaliśmy do Szczyrku, zaraz wbijamy do hotelu, także zapraszam Was do oglądania tego odcinka. Zaraz Wam wytłumaczę, dlaczego w ogóle tu jesteśmy, co takiego robimy, ale jako że troszeczkę kropi, a pan operator moknie, to zapraszam Was ze mną, proszę bardzo. Chodźcie! Oto miejscówka, w której spędzimy najbliższy cały tydzień, czyli hotel Halo, który myślę, że dobrze już jest Wam znany, ponieważ byliśmy tutaj również rok temu, tylko że nigdy Wam go w środku nie pokazywałem i w sumie dzisiaj to zmienimy, ponieważ skrywa naprawdę bardzo fajne miejsca, a uważam, że są już nieodłączną częścią naszych obozów, także zapraszam, chodźcie. Tego kolegę już znacie, tutaj macie proszę bardzo Bercika tak. Z bardzo fajną maszyną, za chwilę do niej przyjdziemy. Czy mógłbyś w dwóch, trzech zdaniach opowiedzieć troszeczkę o sobie, żeby widzowie mogli się poznać, bo on naprawdę bardzo dobrze jeździ. E, zobaczcie to w kolejnych odcinkach.
Tak więc witam Was, ja nazywam się Bartosz Krukowski, pseudonim Bercik. W przeszłości byłem mistrzem Polski w pump tracku, dużo razy jeździłem w górach, aktualnie mam taki rower
Możesz pokazać, proszę bardzo. Co to takiego jest?
G T Force, yy, sto siedemdziesiąt skoku z przodu, sto sześćdziesiąt z tyłu. Mega zajebista maszyna. Co ciekawe, tutaj ma dodatkową zębatkę, która jeszcze lepiej wpływa na pracę zawieszenia. Więc jestem mega podekscytowany, że mogę z wami jeździć przez te dwa tygodnie.
To ja Wam nie zajmuję na razie czasu, nie zabieram, rozpakowujcie się, a my idziemy po prostu w takim razie e, dalej. A tak w ogóle wygląda Opelek w środku, proszę bardzo. Po sam dach prawie, że zapakowany. Głównie dlatego, że mamy tak dużo po prostu nagród od licznych sponsorów, choć jeszcze od boku tu pokażę, bo w sumie warto pokazać, jak to wygląda. Proszę, tu zakryję, bo nie mogę. Możecie mniej więcej już się domyślać, co takiego mamy dla Was do rozdania. Także idziemy dalej. Teraz z kolei schodzimy do takiej strefy chillu, tak nazwijmy, ponieważ tutaj, jak widzicie, mamy ping-ponga, mamy też piłkarzyki, ale przejdźmy tam, ponieważ tam jest basen, proszę Państwa. Tak się prezentuje basen. Często mamy go na wyłączność, jak potrzebujemy, tylko to zgłaszamy, więc możemy tutaj spędzać na spokojnie czas. Jest też sauna i nie wiem, pamiętasz, jest jacuzzi czy nie ma jacuzzi? Tam jest jacuzzi. A, no, jest jacuzzi i chodźmy na halę jeszcze. Bo w dni, kiedy jest cała pogoda, na przykład gramy tutaj sobie w piłeczkę albo w koszykówkę. Jak widzicie, mamy to wszystko dla siebie, także kiedy chcemy, tak naprawdę przychodzimy i możemy sobie tutaj robić, co nam się tylko podoba. A tutaj z kolei, proszę Państwa, zobaczcie, jaki mamy taras widokowy. Co prawda aktualnie pada deszczyk, ale tam jest ogólnie chyba skrzyżny. W sensie mówię chyba, bo jeszcze nie jestem pewien, potwierdzę Wam to w najbliższym czasie, ale no, chciałem Wam pokazać. Tutaj na pewno wrócimy jeszcze w najbliższych odcinkach. Dobra, jesteśmy teraz Przy pokoju, ale proszę bardzo, iść przodem. Pachnie, więc jest bardzo dobrze, bardzo fajnie. Czysto, dobrze, dobrze. Jest prysznic, jest mydełko, będzie czym się myć, bo ja specjalnie nie brałem z domu, żeby nie zużywać. Tutaj mamy świeżutki ręczniczek. No i tu jest ta fajniejsza część pokoju. O, to sobie zdejmiemy. Pierwsza warstwa, prześcieradło, tutaj jakaś taka, jakby ktoś się posikał. No i zobaczcie, kurde, wygląda jak nowy ogólnie. Będziemy soczyście niuchać. No nic nie czuć ogólnie, jest... Jest dobrze, a tutaj, o proszę, bo tego jeszcze nie pokazałem, a to często się o to pytacie, jakie mamy widoczki z okna. To prawda nie z tego okna, bo ja nigdy tego pokoju nie miałem. To idzie tutaj sobie poobserwować, jak tak się wstanie o wschodzie słońca, jakieś kuny, jenoty.
Say what?
Dobra, a teraz lećmy pomóc chłopakom, bo zaraz wpadają pierwsi uczestnicy. Jak wiemy, wy we dwójkę przyjechaliście jako pierwsi, tak naprawdę o tej samej porze, dlatego tutaj od Tripouta mamy dla was zestawik, ponieważ oni nas wspierają co roku.
Tak.
Proszę bardzo.
Czekaj, ja czeknę.
Jest okej? O, dobrze, dobrze.
Ja czeknę. Fajne.
A tutaj proszę bardzo, tak prezentują się pozostałe sztuki, które chłopaki będą mogli zgarnąć podczas trwania obozu. Dajcie znać, które wam się podobają najbardziej. No i jeszcze raz wielkie dzięki Tripout za zarąbiste okulary.
Szczerze, nie za bardzo wiem, czy ja się z tym zabiorę, ale postaram się. Dużo tego jest. Chłopaki już część ogarnęli. Panie, bo mi to leci, dawaj ten wózek! Dawaj, dawaj! No. Uff. A to jest prywatna winda, wiesz pan?
Tak?
No.
A ten wózek kogo jest?
Ten wózek? Możemy go używać ogólnie. To wcale nie są kabanosy, widzowie.
To są pały mocy.
O, fiu, fiu, jeszcze pachnie.
Zobacz, to się będzie świecić jak psu jajca, jak ktoś wejdzie, to będzie dał.
No dobra. No, ładnie, ładnie. Halo? Halo? Nara.
Holo, holo, budowa wjeżdża!
<laughs> Budowa! Lecimy z budową, jedziemy z dostawą. Dzień dobry. Ja z dostawą. Lecimy teraz do chłopaków. Podobno się nowe twarze pojawiły, także obczajmy sobie co i jak, jakie sprzęty przyleciały. Dzień dobry, witam, siemanko. Ale jak sami widzicie, ogólnie bardzo dużo treków w tym roku przyjechało. Tutaj jeden, drugi, trzeci. W środku jeszcze jest remedziak. No ogólnie przeważają, aż jestem troszeczkę w szoku.
E, witam. E, co pan potrzeba?
Podoba mi się to bardzo.
Mam bardzo duży asortyment. Dla pana może być w okazyjnej cenie.
Jest mięciutko, D B osiem, proszę.
Tak? Pasuje panu?
Tak, bo w ogóle patrzcie tutaj widzowie.
To co? Za piątkę? Za piątkę?
Za piątkę!
To deal i piątkę.
Za piątkę! No to to jest piąteczka.
<laughs> Nie!
Bo słuchajcie widzowie, to jest w ogóle rowerownia. Tutaj trzymamy, proszę bardzo, o maszyny.
Narciarnia.
Tak, zależy od sezonu. Ło.
A tylko tu...
Uważaj na przewody tylko.
Będzie dobrze, będzie pan zadowolony.
Będzie pan zadowolony.
Co to wstyd?
O, dobra.
Strzał, strzał.
Daj, daj.
Nie ma co tu tobie zbierać.
Nie ma co tego tutaj rzucać i robić syfu. Bo to jest full profeska, słuchajcie, zanim zaczniemy jeździć, to trzeba wszystkim przygotować rowery tak, żeby było picobello, żeby nikt się nie zabił na trasie. Po tym, jak już przekąsiliśmy pyszne jedzonko, chłopaki poszli na pierwsze zajęcia teoretyczne, gdzie dowiedzieli się wszystkiego, co jest niezbędne, aby bezpiecznie funkcjonować na rowerze, trasie oraz jak ten rower najlepiej pod siebie dostosować. A teraz z kolei odbywają się zajęcia praktyczne, także pozwólcie, że pokażę wam, jak to wygląda.
Ja się boję, że mi napęd przeskoczy i nogami.
Ej, to, to dawajcie we trzech obok siebie.
Tak. Czekaj, czekaj, czekaj.
Tak.
Czekaj jeszcze. O!
<laughs> Ale zrobili!
I było właśnie to, że nie trafiłem nogą w pedał.
Widać, że tutaj Bartek ma doświadczenie.
Od was dziś, na dzisiejszym treningu oczekuję, żebyście próbowali tylko trzymać tą dobrą pozycję, ale żeby utrzymać dobrą pozycję, to co trzeba zrobić? Już pokazujemy. Jeżeli tutaj nie będziecie czuli środka ciężkości, tylko będziecie trzymali te nogi tak lub lekko na zewnątrz w ten sposób, żeby odchylać kolana, czy trzymać w taki sposób, czy na palcach, to się nie uda. Też mega ważne jest idealne ustawienie na tej samej wysokości. Na przykład teraz jest prawie niby dobrze, ale to jest źle. Jestem na palcach. Ta, kora, ta strona korby jest wyżej, ta jest niżej, więc ja muszę sobie ustawić równo, poprawić nogi i dopiero teraz jest to. Hamowanie. Żeby skutecznie zahamować, też musicie cofnąć biodra i zaprzeć się na nogach. Czyli jadę trzy, dwa, jeden, hop. Stoję. Dwa hamulce jednocześnie wciskam. Umiejętność jakby posługiwania się klamką palcem, czyli to jak to wciskamy, jak szybko, jak delikatnie, to jest tak zwana modulacja. Modulacja naszej pracy palca. Jest też czasem się zdarza modulacja klamki. Więc tutaj też jak będziecie dohamowywać, to stopniowo wciskać. Nie robić zero-jedynkowo nic i nagle na maksa, tylko stopniowo sobie wcisnąć. Czyli jadę, zapieram się na nogach, wciskam dwa hamulce, patrzę do boku. trzy, dwa, jeden, hop. Stoję. Ok? Dobra, chłopaki wsiadają, instruktorzy pokazują nam bunny hopa. Hop. Widzimy? Wciskamy zawieszenie, dociskamy. Ono wtedy za chwilę nam oddaje tą energię, przenosimy ciężar ciała na przednie koło i jest podskoczek.
A co jeszcze robiliśmy tego dnia, mogliście zaobserwować na moim Instagramie, bo tam wrzucam codziennie wiele backstage'owych nagrań. Wiadomo, że to jest ważna, ale nasz kierownik Bartek ma super podejście i ogólnie angażuje młodych riderów do myślenia poprzez różne challenge, różne wyzwania, bo chłopaki wtedy sobą rywalizują, mega się fokusują i to przynosi dużo lepsze efekty niż takie po prostu gadanie, co jest ważne i tak dalej, i tak dalej. Polecam. A jako że dochodzi już dwunasta, to ja biorę się za montowanie tego, co dzisiaj nagraliśmy. I zaproszę Was tylko jeszcze raz na stronę endur kropka wygrywando kropka p l, ponieważ tam trwa bardzo fajna akcja, która niebawem już się kończy. Z granicy są dwa Surrony oraz osiem pozostałych nagród, z czego komputer gamingowy razem z kartą parciarza, a ją na taką, proszę bardzo, koszuleczkę możecie na przykład wygrać, wy, wydać, przepraszam bardzo. A jeżeli nie koszuleczkę, to na przykład skarpetki albo zestaw. Jestem mega dumny z tej akcji i zapraszam Was do udziału. Dajcie sobie szansę, a my widzimy się następnego dnia. Także witam Was już prosto z bike parku. Powiem Wam, że dzisiaj warun jest idealny. Ogólnie może jeździ z kilkanaście osób oprócz nas i będziemy w końcu jeździli, bo pogoda jest idealna. Jest około dwudziestu stopni, czyli tak jak trzeba. Akurat na bluzę, koszulkę.
Dzień dobry. Witam. <laughs> Wzajemnie, miłej wędrówki.
Chłopaki już są po pierwszych lapsach, także poprowadzą mnie, nagramy, zobaczymy, co się pozmieniało. Jesteśmy w trochę mniejszym składzie, ale zobaczymy. Podobno sporo się zmieniło, także hopa, hip-hopa R do hip-hopy flow. Zaraz lecimy. Dobra. Okej. Lecimy. Podobno troszeczkę więcej teraz jest hopeczek, nie wiem. Trochę już nie pamiętam tak szczerze, ale podobno płynie się jak po masełku tutaj, więc zobaczymy, potem wam dam znaka. Dobrze jest. O tak. Czy tam był jakiś tobogan? O kurde! Do prawej, do prawej i z tego. Pyk! Dobrze! Nie no, teraz rzeczywiście tu jest dużo lepiej. Teraz jest przyjemnie. Tylko tej wody trochę jest. I mamy sekcję z bandami. Trzeba przyczyścić. O, GoProsa. Pyk. Jest szybko. Magno. O, już myślałem, że będą krzaki. Pyk. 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 No, stęskniłem się troszkę za tym bike parkiem. Fajnie. A przed nami jeszcze Wisła i Czechy, czyli Dolni Morawa. Tutaj mamy, patrzcie, uwaga, jakieś multki, nie wiem co to jest. Dawaj, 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 dawaj! Uh! Tutaj możemy przycisnąć, dawaj! Korbka, korbka, korbka! <laughs> O! O, tutaj było riski. To jak wy chcecie, to wysyłajcie, ja zobaczę sobie, zanim jeszcze to odhaczę za pierwszym razem, bo chłopaki już zrobili jednego lapsika tutaj z panem Bartłomiejem. To jest ogólnie nowy element. Tutaj nie było czegoś takiego kiedyś. Tutaj jest ogólnie objazd, a chłopaki już zrobili jednego lapsika z panem kierownikiem, więc zobaczymy sobie ogólnie, jak oni to skaczą. Jestem ciekaw. Lecimy tutaj na te popeczki dwie. Uuu.
Ej, teraz to jest mega przyjemnie. Jak przebudowali te dwie hopki, bo te dwie hopki zostały zmienione. No teraz to jest miód malina. Tu jeszcze od boku zobaczycie. Jeszcze raz, jak chłopaki lecą. Tamten jest trochę dla mnie jeszcze taki sketchy, bo dwa są zupełnie inne. Tamten takie siedem i pół mocne. O, proszę. Pyk. Pyk. Gięcia. O! O, ale daleko tam było. Dobra, chłopaki jeszcze lecą. Teraz tu jest czyściutko. Tak jak sami widzicie, wszystkie kamienie zostały odrzucone na boki. Tutaj też po położone, o, że można było sobie stanąć, nagrać, jak chłopaki latają. Uhuhuhu, o kurde! Nie no, mocno fest, dobra. Lecimy dalej w takim razie. Pierwszy dzień, na spokojnie, nie ma co tak się odpalać.
Jutro poprawię, tak?
Git, żółw i tak. Żółwik, o! Git. O.
Jutro poprawię, bo to było takie brzydkie.
Spoko, spoko. Kolejna trasa hip-hopa flow. Zobaczymy, jak to tutaj jest. I tu hopeczki, pyk. Jeden. Dwa. Trzy. Uh. Hip-hopa flow. Troszeczkę inna traska. Też sporo różnych tutaj hopeczek. Tutaj idzie sobie pochillować. Tutaj z kolei już więcej zakrętów. Są też ciekawe shark finy. Potem się wbijamy do lasu i tam już jest naprawdę ciekawie. Takie dwie trasy i naprawdę idzie się zmęczyć. Ja tutaj, no, kondycyjnie na razie muszę trochę odpoczywać po drodze. Po, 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 po. U. O, to było szybkie. U, hu, hu, hu. Git. A. A. Ło. Ej, pierwszy raz to skoczyłem. Wreszcie nauczyłem się ustawiać zawieszenie. Ha! Gitara. O, ho, ho, ho. Uuu, tego się nie spodziewałem. O, ale bropa zrobiłeś. O kurde, aż się zagapiłem. O, troszkę wolniej, kolega. O. Dobra. Mamy awarię pierwszą. Cały jesteś? Czekaj, dawaj rękę. Podniesiemy razem z rowerem. Dobra. Za wysoko chciałeś bandę. Właśnie to jest istotne, że wjeżdżasz wysoko i przy, przy takiej trzeciej, czwartej sobie zjeżdżasz już w dół. A ty po prostu jechałeś wysoko i te dziury tam cię wyniosły, bo ja widziałem, tam cię zatelepało, już tu wjechałeś na górkę i zjechałeś w drzewo. Tu mamy taką sekcję z jednym z dłuższych stoliczków, jeżeli chodzi o tą e, taką szybką sekcję leśną. Tam są multki i za chwilę będzie jechała grupa początkująca, ta naj, najmłodsza, najbardziej e, ucząca się. Więc zobaczymy, jak oni pokonają sobie ten stolik, czy w ogóle go przejadą, spompują, czy spróbują wyskoczyć.
Ej, to było fajne. Siema. Tutaj akurat kolega nie od nas. <laughs> Dawajcie chłopaki, dawaj, dawaj, dawaj! Pyk, pyk. O, trochę niedolocik. Ej, no git. Tam się kurczę taki jeden pan wdupcył na góralu po takim hardtailu. Ale spoko, spoko, fajnie. Nic nie leci. Tutaj uwaga, bo tu może być jak na lodowisku. Okej. Okay. Wow. Dobra, doleciane. A, ten pierwszy przejazd, mimo że już tutaj byliśmy dwa razy, to zawsze jest taki sketchy. Nie no, teraz te bandy to jest kurcze. Jak po masełku się... Dobra, tutaj nie, ale jak po masełku się jedzie prawie, że... Uuu, trochę daleko. Tutaj czuć, że są kamienie już śliskie. O. A. Ale miękko, ale super. Ale palce trochę czuję, nie ukrywam. Nie będę ściemniał. Chłopaki tam, słyszę, że gonią po tych bandach, dobrze. Tutaj mamy zjazd, dobra. Uh. Okej. Mamy, jest i ścieżka. Tutaj trzeba bardzo mocno na hamulcu. Pyk. O, o kurde. Uh. O, tu już jest długi zjazd wzdłuż strumyczka. Pyk. O, no tutaj już jest naprawdę grząsko. O kurde. Uhuhu. Tutaj szybko można. Nawet trzeba. Uwaga! Uuu. Hello, hello, jestem.
Ja zwolniłem, bo tej samą
O kurde! Hamuję, spoko. Cały jesteś? Ale bajoro. O, o kurde. Ale rąk to nie czuję, nie mogę wyprostować palca.
No generalnie to już wiele narzekało, że
To to jest maks.
ręce płoną, ręce płoną.
No i śmieci przywiozłem. Trochę pozbieraliśmy. Patrz, po drodze. Jak grupa, jak poziom uważasz?
Y, Uważam, że poziom grupy u mnie jest wysoki, mega wysoki tak naprawdę, bo nie sądziłem, że pierwszego dnia, gdzie tak naprawdę dopiero zapoznajemy się z trasą i ogólnie tutaj y, Warunkami, bo warunki też nie są proste, trzeba to zaznaczyć, bo padało pełne dwa dni, to że nie sądziłem, że pojedziemy Otika.
Traski. No, bo Bartek zabrał swoją grupę ogólnie na Otika. Później coś tam od niego z kasku postaram się dla was uzyskać, żeby wam wrzucić. E, no, ale my dzisiaj uderzyliśmy na Era i Flowa, a wy wróciliście przed chwilą Otikiem. Ja, ja się trochę zdziwiłem, ale to dobrze, dobrze wróżę na najbliższe dni, więc sami zobaczcie zatem, co takiego Bartek nagrał ze swoimi riderami, którzy podobno sobie radzą i trzymają tempo.
Pamiętajcie, ugięte nogi, bo amortyzator to tylko dodatki. Na nogach trzeba pracować. Dobra, grupa pojechała. Chwileczkę poczekamy i jedziemy. Ale łomot. Tutaj sobie pojedziemy. Dropik, dropik. Pyk. Mamy sobie korbkę. Pyk. Pyk. Oj, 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 panowie. Nie stoimy na trasie, staram się obok. O kurde. Przywaliłem zębatką. <laughs> Pa, nawet jest ślad.
Nie ma flaka? Ja mam flaka.
Patrz. Pa, jak ładnie se radzą. Nagle wszyscy zjeżdżają.
Powiem wam ogólnie, że dzisiejszy dzień uważam za mega udany. Sporo jeździliśmy, sporo poza kamerami, poza tym, co widzieliście. Było też sporo awarii, jak to w bike parku bywa, różne przerzutki, nieprzerzutki, jakieś tam denteczki. Ja sam byłem w serwisie, ponieważ taki kolec mi się wbił w oponę i w dętkę, jak jechałem na górę, więc miałem jeden przejazd niestety wyjęty. Ale uważam, że zmiany na tych dwóch trasach naprawdę na plus. Dużo lepiej teraz się jeździ. Zostało nam jeszcze kilka tras na następne dni, między innymi Pucharówka. Jestem ciekaw, może się coś załaduje, zobaczymy. A teraz lecimy sobie opędzlować jakieś kanapeczki. Jest naprawdę dużo wyższy poziom niż myślałem, że będzie. Chłopaki fajnie sobie tutaj radzą i jest, jest kogo gonić. My już lecimy z bike parku do hotelu. No myślę, że po rowerach i po, po mnie widać, że nie było oszukiwane, że jeżdżone było. Mam nadzieję, że wam się klipki podobały. Piszcie w komentarzu, co chcielibyście jeszcze zobaczyć, żebyśmy wam pokazali w następnych odcinkach. A my co, lecimy się ogarnąć, pewnie jeszcze się dzisiaj zobaczymy. Także, proszę Państwa, e, do odbioru. Na razie się żegnam. Co jeszcze dzisiaj, co? Basenik? Hala, siłka?
Basen i odpoczynek, no to dobrze, dobrze. Mam taki sam plan. <laughs> Część chłopaków wybrała basen i strefę relaksu jako miejsce, gdzie pochillują sobie po bike parku. Także to już jest koniec odcinka, jak chcecie, to pozdrówcie kogoś, proszę bardzo.
Pozdrawiam mama, tata, pies i rodziców.
Także to tyle na dzisiaj. Pamiętajcie o łapeczce w górze, a i wpadajcie do opisu na stronę endur kropka wygrywando kropka p l, bo niebawem koniec akcji. Siema.